Cześć, widzowie, z tej strony Patryk9336. Więc jak dobrze, widzowie, mówiłem, może chcecie w niedzielę live'a z PSX-a, oczywiście z Peta, z jakiej innej gry. Jak chcecie z Peta, to napiszcie chcemy live w niedzielę, napiszcie w komentarzu pod filmem, możecie napisać, no to ja zrobię wam chętnie live'a. Widzowie. Dobra, to ja bez problemu zrobię, więc jak dobrze mówiłem, czy nie mówiłem, dodali Lucky Bloki też. Dodali do peta Lucky Bloki te, dodali Huge Lucky, że teraz jajka są w przecenie w miarę duża przecena. Jaja na jaja. O, jajko się otwiera i co będzie? O, jakiś rare, czekajcie, ja je usuwam. Ja tych rarów nie zbieram, widzowie. Na to nie chcę ich zbierać. O, dobra, cat jajko i co będzie? Wow, rich cat, widzowie. Jest dobrze. Clown. Kolejny rich cat, widzowie. No więc widzowie, te lucky sobie potwieramy. Trochę ich, tych lucky potwieramy. Że właśnie nie mówiłem wam. Patrzcie, ile mam ekskluzywów, widzowie. Dzisiaj na Trading Classie kupiłem od gościa z Karikata za 8 MG. Bardzo tanio. Ja dropnąłem dzisiaj helikoptera z tych dwóch. Otworzyłem. Dzisiaj dropnąłem dwa helikoptery z tych bloków i jednego Rainbow Rich Cata. Sobie.
No dobra, więc widzowie, cześć i do następnego odcinka albo shortsa.